Hej misie pysie, z tej strony Natalia i witam was cieplutko na moim kanale w kolejnym odcinku z gry, której tytułu zapomniałam. Coś tam, Pippa Funnel, coś tam, coś tam. Yy, nieważne, jak tu jesteście, to pewnie wiecie, co oglądacie, nie muszę wam tego powtarzać. O, zobaczcie, tam biega nasz źrebak. Okej, w ostatnim odcinku mieliśmy odebrać telefon, ale tego nie zrobiliśmy, więc robimy to teraz. Cześć Lili, zdecydowałaś się, żeby jednak wziąć udział w tych zawodach. Tak, zmieniłam zdanie. Wiesz, że najpierw musisz przejść kwalifikacje, zanim dostaniesz zgodę na wzięcie udziału w zawodach? O, okej, kiedy są najbliższe testy? Poczekaj, zaraz sprawdzę. O nie! Co się stało? Testy odbywają się dzisiaj. Czy wciąż mam czas, żeby tam dotrzeć? Tak, ale musisz najpierw przyjechać do mnie, żebym mogła ci dać wejściówkę. Zaraz tam będę. Okej. Tak, jeśli pamiętacie, w ostatnim odcinku... W ostatnim odcinku okazało się, że mamy problemy z Rudem Van Guinnessem. <laughs> I, i zmieniliśmy zdanie, będziemy ruszać na zawody, żeby uratować nasze ranczo. Dobra, raczej sobie na Lambercie nie pojedziemy. Weźmy sobie Salmę. Pokaż mi tylko jej morale. Jedna gwiazdka brakująca. Dobra, to szybko się nią zajmiemy. Szybko ją wyczeszemy. Dobra, już wiemy, jak to się robi. Ostatnio nas nauczyli wszystkiego. Okej, troszeczkę już opanowałam swoje podekscytowanie tą grą. Ale, ale nadal bardzo się cieszę, że udało mi się ją znaleźć i mam możliwe, <laughs> i mam możliwość zagrać w nią po latach na, na komputerze. Okej, wyczyśćmy sobie tego konia. Szybko, szybko, bo nam tam zawody zaraz ten... O, dobra. Już mamy zadowolonego konia, teraz możemy jechać na zawody. O nie, czy on mnie teraz wyjdzie ze stajni? To głupio zrobiłeś. Ale... O, enterem też możecie użyć. <laughs> Nie tylko spacją. Okej, nie, nie chcemy nic zmieniać, już jedźmy, jedźmy. Jedźmy, jedźmy, nie ma czasu. Najpierw pojedziemy sobie do Eddie, żeby dała nam wejściówkę na te zawody, jakby na te kwalifikacje. Ach, zapomniałam, że nie mam jeszcze szybkiego tego i chciałam znowu przyspieszać shiftem, a on zatrzymuje konia. W ogóle tutaj, jak możecie zobaczyć, mamy na niektóre przeszkody czerwoną strzałkę, to już widzieliśmy w poprzednich odcinkach gdzieś tam. W przeciwieństwie do gry Laura Hobby, mistrzyni jazdy konnej, ta gra ma poziomy umiejętności koni i, i gdzieś tam one determinują to, w czym możemy wziąć udział, przez, przez jakie przeszkody skakać i, i takie rzeczy. Więc jakby super rozbudowana gra, moja ulubiona. Podejdźmy sobie do Eddie.
Ale Eddie hoduje owce i ma taki śliczny znaczek na dachu. O, jesteś! Przepraszam, że nie ostrzegłam cię wcześniej, ale w porządku. Wciąż masz czas, żeby się tam dostać. Jeśli przejdziesz ewaluację, będziesz mogła wziąć udział także w lokalnych zawodach. Myślisz, że to będzie wystarczające, żeby spłacić ranczo? Obawiam się, że nie. Będziesz musiała mierzyć wyżej i wziąć udział w zawodach międzynarodowych, żeby zdobyć na to pieniądze. Anyway, tutaj jest twoja wejściówka. Teraz pospiesz się. Dam znać panu Hausmanowi, że będziesz później. To daj znać Hausmanowi, że będę później, a ja już, ja już biegnę. W ogóle ta postać jest taka ładna. Model tej postaci. Czy nadal wyglądają trochę jak z Simsów dwa? Ale podoba mi się ta nasza bohaterka. Wiecie, nostalgia mi normalnie zamazuje trochę obraz. I w mojej głowie to wiadomo, że wyglądała pięknie, ale na, na żywo w grze też wygląda całkiem, całkiem. Dobra, nie mam pojęcia, gdzie się odbywają te e, kwalifikacje. Jedźmy po prostu przed siebie, gdzie nas strzałka poprowadzi. O, tutaj był taki cienki ten, no właśnie, przejazd i <laughs> tak zawsze kamera skakała w taki sposób. Ja to pamiętam jak dziś, bo tyle razy tędy jeździłam. Ja już bym tutaj mogła przez sen się po prostu poruszać po tej grze. Okej, jest pan Hausman i jest jakiś gość w czerwonej koszuli. Porozmawiajmy z nimi. O nie, nikogo tutaj nie ma. Przegapiłam kwalifikacje? Jesteś w samą porę. Wszyscy pozostali uczestnicy zdążyli właśnie skończyć i czekam na ciebie przed startem. O, dziękuję, panie Hausman. Wiesz, jak działają te kwalifikacje? Nie miałam czasu, żeby zapytać Eddie. Klasyfikacje składają się z trzech jeździeckich dyscyplin: cross country, skoki przez przeszkody i coś, co nie mam pojęcia, jak się tłumaczy na polski. W Laurze Hobby jakoś to beznadziejnie przetłumaczyli, ale to jest ogólnie ta konkurencja, gdzie biegaliśmy i zbieraliśmy te gwiazdki, gdzie nie było, nie wiem sama jak to łączyć, po prostu było jakby cross country, tylko że ze zbieraniem gwiazdek. Okej, musisz wygrać każdą część z tych kwalifikacji, żeby móc przejść do następnej fazy. Na samym końcu ostatniej fazy zwycięzca uzyska zgodę i będzie mógł wziąć udział w nadchodzących zawodach. To wszystko, co musisz wiedzieć. No dobra, no to lecimy. Zaczniemy sobie od cross country. Nie, żeby gra nam dawała jakiś inny wybór. Okej, koń tutaj skacze automatycznie, z tego co się orientuję. Dokładnie. Trochę szkoda. O Jezu, ta kamera. Trochę mi czasem brakuje, ajajaj, dobra, właśnie tego, żeby można trochę więcej się zaangażować w te, w te skoki. No ale dobra. Nie będę tutaj narzekać. Ta gra, znaczy ta seria nie ma polegać na narzekaniu. Ta seria ma polegać na uderzam w najwyższe tony nostalgii i przechodzę grę z dzieciństwa.
Dobra, jeszcze jedna przeszkoda. Nadal nie mamy sprintu. Nie. Ale dobra, całkiem niezły czas. No ba! My w czterdzieści sekund, a kolejna osoba w minutę dwadzieścia. No to jakby... Nie pamiętam, czy w tej grze był poziom trudności. Chyba nie, ale jak był, to mogłam ustawić wyższy. Tutaj już mamy bardziej zaawansowane rzeczy. Okej, tutaj skaczemy spacją, musimy galopować, tak samo jak w Laurze. No i ta kropeczka pokaże nam, pokaże nam, kiedy możemy skoczyć, to też już znamy. Okej. Dobra, troszeczkę za wcześnie, ale nic się nie stało. Tutaj kolejny perfekcyjny skok. Nie idzie nam źle. Myślę, że poradzimy sobie na luzie z tymi kwalifikacjami. Okej. Ojoj. Ale dobra, udało się. No i zasuwamy. trzydzieści sześć sekund. Ładnie, ładnie. Oczywiście daleko przed wszystkimi, nie chwaląc się. No i moja ulubiona konkurencja. Nie mam pojęcia, jak ona się nazywa po polsku. Po prostu nie mam zielonego pojęcia. Mamy jeździć przez checkpointy, mamy na to ograniczony czas i, i, i to jest to. Ja nie znam po prostu czegoś takiego po polsku. Dla mnie coś takiego w ogóle nie istnieje. Ja znam takie dziedziny jak skoki przez przeszkody. Ojojoj, ojojoj. Dobra, nieważne, skoki przez przeszkody, ujeżdżenie, które starsze szczególnie gry uwielbiają nazywać ujeżdżaniem. E, oprócz tego, co znam, nie wiem w sumie. Są też e, wyścigi, znaczy wyścigi, zawody bryczek i właśnie niekoniecznie wyścigi, tylko takie tory przeszkód. Byłam kiedyś na Kawaliadzie i było coś takiego. Ale takiej konkurencji nie znam. Dobra, gratulacje, udało ci się przejść kwalifikacje. To pozwala ci, e, to daje ci dostęp do programów treningowych, żeby przygotować się na zawody. Dobra, fajnie. Teraz rozumiem, dlaczego Eddie tak dużo mi o tobie opowiadała. Bez problemu uzyskałaś dostęp do zawodów. Teraz będziesz mogła brać udział we wszystkich lokalnych zawodach. Gratulacje!
Dzięki. Żeby wziąć udział w lokalnych zawodach, musisz spotkać się z organizatorami Jack, Joey i Joel. <laughs> Jakby, okej, te miejsca są, są umieszczone na całej przestrzeni. Zapytam Eddie, czy da ci znać, kiedy, kiedy będą kolejne zawody, żebyś mogła wziąć w nich udział. Porozmawiajmy. O, to jest Jack. Gratulacje, miałem przeczucie, że będziesz świetna w tych zawodach. Dzięki. A, myślałam, że powie coś więcej, ale nie. No dobra, dobra, wykręćmy sobie. Nie zarejestrowałam... Yy, ojoj, ojej, co to za przeszkoda wysoka. Nie zarejestrowałam sobie w głowie, co mam teraz robić, więc po prostu pojedźmy za strzałką. I ogólnie ta gra ma dużo bardziej e, rozbudowany ten system zawodów i system umiejętności konia. W Laurze Hobby mieliśmy coś takiego, że o, gratulacje, wygrałaś kolejne mistrzostwa, twój poziom umiejętności wzrósł, teraz twoje konie mogą skakać wyżej. I to był koniec. Natomiast tutaj rzeczywiście musimy te konie do wyższych poziomów, do lepszych zawodów trenować i nie jest to zależne tylko od naszych umiejętności jeździeckich, tylko właśnie też od umiejętności tych koni. No dobra, kieruje mnie do domku. Niech będzie i do domku. Ale dobra, każe nam iść gdzieś tam. Pewnie porozmawiać z wujkiem Dylanem. Zobaczcie, ten źrebak jest taki słodziutki. Przyszedł do nas! Hej! Nie możemy go pogłaskać, szkoda. Ale dobra, porozmawiajmy z wujkiem Dylanem. Wujku, udało mi się przejść kwalifikacje. Wspaniale, jestem z ciebie taki dumny, Lili. Możliwe, że będziemy mogli uratować ranczo. Dałaś mi nową nadzieję. I znowu dzwoni do nas telefon. Dobra, zobaczmy, kto tam. Eddie! Cześć Lili! Dostałam dobre mieści. <laughs> Dobre wieści. Dostałam dobre wieści od federacji. Zawody mają się zaraz zacząć? Dokładnie. Przyjedź do mnie, żebym mogła wyjaśnić ci, jak to wszystko działa. Dzięki, zaraz tam będę. Okej, jedźmy do Eddie w takim razie. Weźmiemy sobie naszą Selmę, bo jak na razie nie mamy żadnego innego konia, ale spokojnie tutaj, jak w, tak samo jak w Horses odziedziczona stadnina. Co ja kliknęłam? W Horses odziedziczona stadnina dostajemy konie za wygrywanie zawodów. O, znowu jej morale spadły. Nie zwróciłam uwagi. Muszę po prostu nauczyć się o tym pamiętać, no bo rzeczywiście z tą grą nie miałam już do czynienia dłuż, od dłuższego czasu i o ile mniej więcej pamiętam co i jak, no to już takich szczegółów, że trzeba pilnować morali konia, no to już nie pamiętam. Ale dobra, pojedźmy i zobaczmy, co Eddie ma nam do powiedzenia w związku z tymi zawodami. Już ją widzę, już tam stoi, już nas czeka. Ona chyba nic nie robi, tylko tu stoi przy tym. Dobra. Wow, dostałaś się tu naprawdę szybko. Nie mogę się doczekać, żeby dowiedzieć, dowiedzieć się więcej o tych y, lokalnych zawodach. Świetnie. Wiedziałam, że spodoba ci się współzawodnictwo. Okej, to kilka rzeczy, które musisz wiedzieć. Żeby móc spłacić ranczo, musisz wygrać zawody międzynarodowe, ale dostanie się na nie nie jest proste. Musisz uzyskać odpowiednią liczbę punktów, a żeby uzyskać punkty, musisz brać udział w zawodach lokalnych. Proste. E, chyba. Jeśli rozumiem dobrze, muszę wygrywać lokalne zawody, zanim będę mogła wziąć udział w W zawodach międzynarodowych. Dokładnie, ale nie martw się. Będę tutaj i pomogę ci w razie jakichkolwiek problemów. To nie wszystko. Jestem trochę nerwowa w związku z współzawodnictwem. Ach, w takim wypadku najpierw musisz potrenować. W każdym razie za każde lokalne zawody, w które skończysz w pierwszej trójce, otrzymasz jeden punkt. Konkretna liczba punktów jest wymagana, żeby brać udział w poszczególnych zawodach. Więc jak dużo punktów muszę mieć, żeby wziąć udział w zawodach międzynarodowych? Nie jestem pewna, ale dam ci znać, jak będę wiedziała. W tym momencie będziesz musiała wybrać konia do użytku przez cały sezon. Mam nadzieję, że Lamberrrt będzie wystarczająco dorosły. Okej, wróćmy na ranczo. Jakby nie mogła mi tego przez telefon powiedzieć. Ta gra też nas musi trochę przegonić w tej weftę. Może kojarzycie taką serię jak e, Stajnia Marzeń i to jak tam ganiają po prostu w te i nazad, w te i nazad. Po prostu niektóre gry tak mają. Muszą przegonić gracza w tej i we w te. Wracajmy na ranczo. Teraz pewnie magicznie w ciągu dwóch dni nasz Lamberrrt dorośnie i będziemy mogli brać udział na nim w zawodach. Wujku Dylan! O, tu jesteś! Jest niespodzianka czekająca na ciebie na ranczu. Wizyta kogoś, kogo oboje podziwiamy. No niech zgadnę, czy to będzie e, Grant? Tak, już nawet go widzę. Grant? Hej, to ranczo jest wspaniałe! Teraz rozumiem, dlaczego tak bardzo chcecie o nie walczyć. Dzięki, to miło z twojej strony, że nas odwiedzasz. Rozmawiałem z twoim wujkiem i zgodził się, żebym potrenował cię na zawody lokalne. Więc to jest ta niespodzianka. Teraz wiem, dlaczego wujek Dylan był taki podekscytowany. Zanim będziesz mogła wziąć udział w lokalnych zawodach, będziesz musiała wykonać ćwiczenia, które ci zadam. Co za ćwiczenia? Przygotowałem e, ćwiczenia treningowe dla każdej dyscypliny, w której będziesz musiała wziąć udział w zawodach. Będziesz mogła trenować przeszkody, skoki przez przeszkody tutaj na ranczu. E, żeby trenować cross country i to drugie, będziesz musiała pojechać na prerię i do lasu. Okej, jakby preria to jest ten, e, ten biom, który mamy po wyjechaniu z rancza od razu, to taka łączka. Tam poznasz trenerów, którzy nauczą cię wszystkiego, co musisz wiedzieć. Kiedy tylko skończysz program treningowy, będziesz gotowa, żeby wziąć udział w pierwszych lokalnych zawodach. Okej, jestem gotowa. Okej, pierwszy trening, który dla ciebie przygotowałem, to cross country na prerii. Kolejny możesz wziąć udział w lesie, zanim wrócisz na ranczo i skończysz na skokach przez przeszkody. Nie ma problemu, już ruszam. No to ruszaj. No to ruszamy. Raczej dzisiaj już sobie nie pojedziemy w zawodach w tym odcinku, ale wytrenujemy sobie konia. Zobaczycie, jak wyglądają tutaj treningi w tej grze. Podejrzyjmy sobie szybko na mapce. X-em są zaznaczeni trenerzy. Gdzie jesteś? Strzałka nas tutaj prowadzi. Tak, już widzimy ją. Wydaje mi się, że to była ona, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli nie, to przepraszam cię, trenerze. Ale dobra. Wow.
Porozmawiajmy. Cześć, jestem Lia, trener z prerii. Mój program treningowy będzie zawierał wszystkie dyscypliny cross country i to drugie. Teraz możesz spróbować się w pierwszym treningu cross country. No i dobra, lecimy. Tak, tutaj odblokowujemy poziomy tych, e, tych treningów. Jak wiadomo, musimy na razie zacząć od najłatwiejszego, bo innego nie mamy. Ale ogólnie ta e, opcja treningów jest tutaj dosyć rozbudowana. Tak w Laurze Hobby jesteśmy już mistrzami jazdy konnej i, <laughs> i nie musimy trenować, tak? No ale tutaj musimy jeszcze potrenować. Niestety albo stety. Ale sus. O, niestety Eddie zamknęła bramy, nie możemy do niej wjechać. Trudno. Dobra. Jeszcze trzy przeszkody przed nami. Tak, to jest preria. Ja naprawdę nie wiem, jak to przetłumaczyć, w sensie po prostu łąki, łąki, lasy. Znaczy nie lasy, w sumie nie lasy, mają oddzielną lokację, to jest taki, taka przestrzeń po prostu, po której się poruszamy. Gratulacje, udało ci się skończyć twój trening cross country. Dobra, zrobimy sobie od razu ten drugi. A nie, nie możemy. Nie jestem na wystarczająco wysokim poziomie, ale dopiero co mi kazał to... A, w lesie mi kazał to trenować. Dobra. No tak, już pamiętam, bo tam są różne poziomy tego i różni trenerzy mają różne poziomy. Nieważne. Dobra robota, teraz możesz jechać do trenera z lasu. No to co, no to jedziemy do lasu, tylko zobaczmy sobie, jaką będziemy mieć najlepszą drogę, ale chyba naj- najlepiej będzie wrócić tak jak na ranczo i pojechać prosto. Więc dobrze, jedźmy. W ogóle, jak ktoś oglądał moją serię z Laura Hobby albo z jakiejś innej gry, gdzie przypadkiem to mówiłam, bo Laurę Hobby nagrywałam, że tak powiem, na zapas i ona jest dosyć nieaktualna z wydarzeniami, które się dzieją, kiedy ona rzeczywiście się pojawia na kanale. Ale nieistotne. W każdym razie tam mówiłam o tym, że e, zapisałam się na kurs szydełkowania. No i zrobiłam czapkę, to była brzydka czapka. Najbrzydsza, jaką widziałam na świecie, ale moja, zrobiłam coś super fajnie. I tam na tych zajęciach pani powiedziała, o, może zrobimy sobie też zajęcia robienia na drutach. I nie zgadniecie co? Robimy zajęcia na drutach. I ja już się zapisałam na nie oczywiście. Moment, zerknijmy sobie tylko, gdzie tu jest trener. Okej, czyli prosto i w prawo. Yy, więc oczywiście zapisałam się na nie od razu, jak tylko zobaczyłam informację, że... Ajaj.
Dobrze, że te przejścia są takie płynne. E, jak tylko zobaczyłam informację, że będzie coś takiego u nas, to, to oczywiście się zapisałam, bo prowadzi naprawdę sympatyczna pani i, i dużo mnie nauczyła. A ja jestem oporna na wiedzę w tym temacie, bo po prostu, nie wiem, ciężko mi się dostosować. Mm, dostosować, żeby robić te rzeczy odwrotnie, bo już mówiłam parę razy, że jestem leworęczna i takie rzeczy mi sprawiają trudności, mnie to denerwuje, bo się gubię. Mm, ale ostatnio się bawiłam bardzo fajnie, więc, więc jak najbardziej pójdę sobie też na druty. Na drutach już w sumie nawet kiedyś robiłam, ale z różnym skutkiem. Okej. Cześć, jestem Iwa, trener z lasu. Mój, tre- mój program treningowy będzie zawierał cross country i to drugie. Musimy nadać jakąś nazwę temu drugiemu, bo to jest jakieś steeplechase, tak się to czyta? Teraz możemy zacząć twój pierwszy trening. Ruszajmy w takim razie. Dobra, wiemy już, że to nie będzie cross country, tylko właśnie to. Poziom początkujący i trening pierwszy. Jeden z jednego. Dobra, tą konkurencję już znamy. W ogóle od czasu, kiedy poszłam na te zajęcia szydełkowania, to ja absolutnie coś robię. To nie tak, że zrobiłam tą czapkę i od tego czasu już nic nie tknęłam drutów. Znaczy drutów, szydełka. Kupiłam sobie bardzo ładną włóczkę, taką przechodzącą kolorami i zaczęłam dziergać. I robiłam takie kółko, kółko, bo generalnie umiem dziergać tylko kółko, więc tak się dziergałam w kółko i w kółko i to kółko się już zrobiło takie całkiem duże i stwierdziłam, hmm, może by tak zrobić z tego kółka koc. I, i będę z niego robić koc. Już zużyłam jeden motek włóczki. Zostały mi jeszcze dwa, w sensie dokupiłam sobie dwa. I dokupiłam też sobie grubą, grubszą włóczkę, z której też coś planuję zrobić. Jeszcze nie wiem co, bo chciałabym się nauczyć też robić inne kształty niż tylko koło. <laughs> Ale na razie mam tylko koło, więc będzie okrągły koc. Może narzuta na kanapę czy coś, nie wiem. Nie wiem, zobaczymy, co wyjdzie, to wyjdzie. Pochwalę się pewnie na Twitterze, bo ogólnie jak chcecie mnie gdzieś znaleźć, to w sumie jestem tylko na Twitterze. Nie, nie korzystam z Instagrama ani z... W sumie jeszcze ze Snapchata i, i to wszystko. Okej, dobra robota. Nie miałeś żadnego problemu z tym treningiem. Teraz możesz wrócić do Granta i skończyć swój trening. Dobra, tak jak Grant powiedział, na koniec zostawia nam najfajniejsze, czyli skoki przez przeszkody. Ja znowu muszę się szybko rozeznać, jak tutaj pojechać. Dobra, możemy sobie wrócić tędy w sumie. No więc na razie tak sobie dziergam i co mi wychodzi, to mi wychodzi. Na drutach zrobiłam trzy centymetry szalika i mi się znudziło, ale to robiłam takie koło totalny samouk po prostu. E, zobaczyłam w internecie, jak ktoś robi i, i ja stwierdziłam, dobra, to nie może być takie trudne, ale mi się bardzo szybko znudziło.
I tak leży już w sumie od trzech lat. Miałam taką fazę, e, jak jeszcze, jakoś jeszcze w pandemii w dwa tysiące dwudziestym roku, e, zaraz po przeprowadzce, próbowałam odkrywać dużo nowych rzeczy i, e, i <laughs> właśnie szydełkowanie i robienie na drutach było jedną z tych rzeczy. Natomiast mi się nie spodobało, ja to rzuciłam w kąt, bo mojej mamie szło lepiej ode mnie po pierwszym spróbowaniu, ale potem się przyznała, że z bratem kiedyś robili na drutach, na szydełku, na zawody. Dosłownie. Oszukała, bo ja byłam poziomem początkującym, ona już była zaawansowanym, ale się nie przyznała najpierw, więc... Więc <laughs> jako że byłam jedynym uczestnikiem ty- tych zawodów, bo drugi został zdyskwalifikowany, to, to wygrałam. No ale mam dobre przeczucia. Myślę, że się będę fajnie bawić, bo jak poradziłam sobie z czapką, to myślę, że druty są prostsze. W sensie, tak nawet patrząc na, na takie zaczynanie, no to udało mi się zacząć samej bez żadnej pomocy na drutach, a na szydełku już mi się nie udało. Więc liczę, że to wyjdzie. Dobra, wróciliśmy sobie tutaj i nie pamiętam, co mieliśmy zrobić. Spotkać się z Grantem. A, dobra, wiem, gdzie będzie trening. Wejdźmy sobie tutaj. Dobra robota. Teraz czas na skoki. Przygotowałem krótki tor. Bierz swojego konia i ruszaj na trening. No dobra, weźmiemy sobie naszą wierną salmę, naszą salmonellę. Tak, i pojawia nam się tu zakładka trening, dokładnie. Początkujący oczywiście, na razie nie mamy dostępu do żadnego innego treningu. Więc ruszajmy. Okej. Ładnie, ładnie. Szkoda, że tu nie ma takiego przyspieszenia. Czy wiem, że później będzie, ale nie wiem, czy będzie go można używać też podczas skoków. Wydaje mi się, że nie. W Laurze się nie dało, a w tej grze szczerze po prostu już nie pamiętam. Takich szczegółów to już nie pamiętam. Pamiętam za to, że ładne konie będziemy dostawać za wygrywanie zawodów i to, to mnie interesuje. To mnie interesuje, bo ja jestem jak e, trener Pokémon i zbieram je wszystkie. Dobra. Udało nam się wytrenować naszego konia. Myślę, że już tutaj nic więcej na nas nie czeka w tym momencie. Porozmawiajmy sobie z Grantem. Ukończyłeś swój pierwszy trening skoków przez przeszkody. W tym momencie zakończyłeś cały program treningowy na tym poziomie. Zasłużyłaś na odpoczynek. Wkrótce będziesz brała udział w lokalnych zawodach.
I've got great news. You're allowed to ride Grant's horse. If you take good care of him, you'll be able to ride him in the next competition.
Great! I'll go See him right away.
Znowu kończymy nieodebranym telefonem. Niestety osoba, która właśnie do mnie dzwoni, będzie musiała poczekać do kolejnego odcinka. Natomiast ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli macie jakieś propozycje, zostawcie je w komentarzach i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.